Nie, zaraz. E, e. Za niedługo będziemy na miejscu. Zapraszam oczywiście na piękny filmik pod tytułem Operacja Teneryfa.
To another home. If you wanna be my family, if we could grow, I made sure that it was
A, czyli już się nagrywa, tak?
Tak.
Dobra, po pięciu pięknych godzinach spędzonych w pocie, znoi, smrodzie jesteśmy na miejscu. Na pięknej Teneryfie. Temperatura... Ciepło jest, no co, cóż mogę więcej tutaj powiedzieć. Co będzie dalej? Przekonacie się sami. Na razie póki co uderzamy po auto. Później odbieramy mieszkanie i podejrzewam, że uderzymy na jakieś jeszcze wycieczki krajoznawcze lokalne tutaj. A przede wszystkim kulinaria też trzeba zwiedzić, prawda? Na to liczę przede wszystkim. Dobra, idziemy dalej.
So destiny, hanging in the breeze. It's great to see.
Jedziemy sobie teraz spokojnie autobusem wynajętym przez firmę wynajmującą samochody, która nas zawiezie, żebyśmy mogli dokończyć wynajmowanie samochodu. W tle oczywiście piękne lotnisko, a po lewej stronie, chociaż tak, teraz po lewej widzicie piękny szczyt tej... Nie, już nie widzicie, palmy zasłoniły.
Ty, chociaż tam między palmami można byłoby coś widzieć. Zaraz może będzie nadzieja i coś zobaczycie. Zależy, gdzie pojedziemy, czy w prawo, prosto. O, teraz widzicie piękny szczyt Teide przed nami. Dobra. No oczywiście piękną, bujną roślinność, o której Noe mi tutaj cały czas wykłada prelekcję.
Bo jest super.
No, no niewątpliwie, niewątpliwie. W każdym razie po tym trzeba będzie ogarnąć jeszcze tylko i wyłącznie mieszkanie i już jesteśmy ulokowani, ała, na miejscu. Dobra, mamy klucze, mamy już nasze auto, podobno Lamborghini już na nas czeka na miejscu dwieście trzy. To jest dwieście jeden, to jest dwieście dwa i nasze Lamborghini. No cóż, zobaczymy, jak się będzie nasze autko sprawowało oczywiście w trasie. Może Lamborghini to nie jest, ale przeżyjemy.
Me, if we could grow, I'd make sure that it was slow. And you will know I made sure that it was slow. We can take our time now that I know. This time we can take our time now that I know. This time, real slow, real slow, real slow.
Matko i córko, kiedyś się na to może zdecyduję, ale może nie dziś. How about no?
When to expect you, or even if you'd come at all. And though they all try to
Ale jestem odważny, wyprzedzam go.
Brawo ty.
Jedziemy przez Los Cristianos. Prawdopodobnie przed Teide zwiedzimy jeszcze Los Gigantes, tak to się nazywało?
Tak.
Dobra, zwiedzimy Los Gigantes, znaczy do El Gigante, później udamy się na Teide. Przynajmniej na ten podjazd, zobaczymy, gdzie są kolejki górskie. No i tyle jest, co było zaplanowane na dzisiaj. Później może jeszcze jakoś wezmę ee, Patrycję może później porwę jeszcze na jakąś kolację. Nie nagrywasz tego.
<laughs> Oczywiście, że nagrywam.
surprised at what you'll find. I don't know just where you came from, but I need you now. If you leave me for the stars, it's not something I'd ever allow. I don't know just where you came from, but I need you now. If you leave me for the stars, it's not something I'd ever allow. And it all comes back to you. And the words that you say.
A, dobra, byliśmy na tej, pod Teide. Wiemy, jak wygląda sprawa. Teraz sobie robimy jeszcze dodatkową wycieczkę w jedno miejsce. Mianowicie jedziemy do miejscowości Masca. Podobno bardzo urokliwa miejscowość. Restauracji nie wiem, czy są tam jakieś, ale...
Pewnie nie.
To po co my tam jedziemy?
Bo tam jest ładnie.
Dobra, jedziemy tam, bo tam jest ładnie. Będę, będę się karmił na pewno pięknymi mm, widokami. Nie no, żartuję, oczywiście, że tam zajrzymy, a po drodze podejrzewam, że wstąpimy jeszcze do jakiejś knajpy. Na razie trasa jest ta sama kręta, wracamy tą samą drogą, którą wyjeżdżaliśmy na Teide i w pewnym momencie tylko odbijemy. I to jest rzut beretem od naszego zjazdu na Teide. Prawda?
Nie wiem.
Czy widziałeś na Google Mapsach?
No chyba tak.
No dobra, niech będzie. Dobra.
Wszystko?
Także oglądajcie sobie dalej, a my wracamy do trasy.
I don't know just where you came
Kto wymyślił tą trasę, nie mam bladego pojęcia, ale naprawdę było to kupa emocji jadąc tutaj. Wąski strasznie odcinek i praktycznie z samej tej góry zjeżdżaliśmy tutaj na dół. Byle tylko, żeby dotrzeć do pięknej, malowniczej miejscowości o nazwie Masca. I szczerze powiedziawszy, nie żałuję. Naprawdę jest tu zarąbiście. Jak jeszcze my stąd wyjedziemy, nie mam bladego pojęcia, ale ktoś za to beknie. <laughs> No, dokładnie. Dobra. Zaraz może nagramy jeszcze filmik, jeszcze jak wyjdziemy stricte do, wi- do wioski. Także za momencik tam będziemy.
A już.
Już nagrywasz.
Tak.
Dzień numer trzeci pobytu. Wczoraj byliśmy pod Teide.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie pierwszy zjazd.
Zahartować się. Co?
Za osiemset metrów na rondzie trzeci zjazd.
Wiesz gdzie jechać?
Jesteśmy na autostradzie i będziemy mieli ronda.
Za trzy kilometry zjedź w prawo.
Dobra, to już jest chyba bardziej wiarygodne. A więc jeszcze raz. Dzień trzeci.
Czekaj. No.
Udajemy się na główny cel podróży na Teneryfę, mianowicie na szczyt El Teide. Wczoraj byliśmy pod nim, zahartować się, sprawdzić, czy ktoś z nas nie dostanie już choroby wysokościo-, wysoko-, wysokościowej, czy jak ona tam się nazywa. I z początku myślałem, że ją mam, bo nie powiem, trochę mi się kręciło w głowie, ale zaraz e, później mi przeszło, więc podejrzewam, że to nie było to. Jak będzie dzisiaj, zobaczymy, no. To było raptem... E, jaka tam ma wysokość pod tą kolejką? dwa tysiące chyba czterysta, jak się nie mylę.
pięćset. No, albo czterysta, no.
dwa tysiące czterysta. Teide trzy tysiące sto ma, o ile dobrze kojarzę.
Nie!
Więc trzy i pół jest.
Trzy i pół. Albo nawet więcej chyba.
Tak, bo od trzech tysięcy chyba się zaczyna ta choroba, tak faktycznie już.
No.
Więc e, zobaczymy, jak będzie na górze. Będzie zimno, będzie mróz. Mi się to podoba.
Nie?
A. Zdania są ogólnie w tym aucie podzielone, ale jedzie ze mną, więc jest tego również ciekawa.
<laughs> Zawsze, zawsze mogę wysiąść.
Każ... Masz drzwi. A poważnie, tak jak mówię, zobaczymy, jest to naprawdę mega ciekawe, czy damy radę.
Za osiemset metrów zjedź w prawo.
I później, ile? osiemset metrów, tak?
osiemset, no.
No. I później jeszcze, jeżeli będzie, faktycznie będą fajne warunki, będziemy się czuć na siłach, to zejdziemy pieszo z Teide.
No sorry.
Czyli pięć godzin podróży pieszej. Byłoby to naprawdę mega fajne wyzwanie. Liczę, że nam się to uda. Jeżeli nie, to oczywiście spasujemy.
Zjedź w prawo.
I coś zjemy wtedy w zamian, yy, zjemy pewnie jakiś obiad goryczy. Ale wszystko, wszystko.
Wszystko?
Także moi kochani, oglądajcie, trzymajcie kciuki, żebyśmy dali radę.
Za czterysta metrów na rondzie pierwszy zjazd.
O, nic nie widać.
Majestatyczne widoki. Naprawdę pięknie to wygląda.
Nic nie widać.
Że na razie się gotuję w tej kurtce. Nie odczuwam tych zero stopni, ale podejrzewam, że na górze już może być naprawdę pizgać jak w Kielcu.
Jak wyjdziesz, to poczujesz.
No właśnie tak. To nie podlega żadnej wątpliwości. I zaraz będziemy przechodzili przez pewne bujanie znowu.
O, teraz będzie to.
Eee, tylko nie widzę stacji na dole. Smuteczek.
O nie, o nie, to już się zbliża. To już zaraz będzie.
There we go again.
Co?
Hello!
Dobra, oddaję ci.
Jak roller coaster.
It's not a question we can answer, not a thing that we can do to change. It's all the same. Feet in the sky and head in the sand, don't lose it. Well, I guess that this must be the place. A perfect day again. I can't run, but I can't sing. You know that I won't stop until the day I break. 'Cause what we were is lost now. Set it free, let it go. 'Cause you already know I am, I am. Set it free, let it go. 'Cause you already know.
Po przedwczorajszych perypetiach na szczycie wulkanu Teide byliśmy, no nie powiem tak delikatnie mówiąc, bardzo zmęczeni.
Wczoraj zrobiliśmy sobie jeden wielki dzień odpoczynku. Nic nieróbstwo dominowało. Natomiast dzisiaj wracamy już normalnie na zwiedzanie Teneryfy. I teraz my uderzamy na północ. Naszym celem są góry Anaga, a przed górami Anaga przejedziemy przez stolicę Teneryfy, mianowicie przez Santa Cruz,
Za jeden kilometr zjedź w prawo.
które już widać przed nami.
We got to save us when it's done. We got to save.
Teoretycznie odcinek skalisty mamy już za sobą. Zostało nam teraz zejście w miarę polną drogą do już do samej latarni, więc będzie spoko. Wygląda to jak oczywiście zwykły spacerek, ale wiadomo, licho nie śpi i w każdej chwili można sobie zęby wybić. Ale to powinno być w miarę k. Jak widać, Noje się udało. Teraz mi musi się udać. A, a.
Ale latarnia. I tam właśnie się udamy. Szczerze, nie jest jakoś wymagający ten szlak, przynajmniej na razie i oby tak się stał do końca. Jest naprawdę bardzo ładny. Naprawdę niewielkim kosztem wysiłku fizycznego. Polecam go naprawdę serdecznie każdemu. A co? Idziemy do latarni.
We have to take when there's nothing left but flames. We all stretched out and flatten our ties. We are waiting for you, waiting for a sign.
<laughs> Jesteśmy tu! Udało się. Udało się.
Nie mam siły.
Masz siłę! Wydaje, że jeszcze teraz sobie poćwiczymy pajacyki. Chodź.
No to też.
Tak. To jest znak rozwidlenia. I my tutaj szliśmy do góry. <laughs> Małe obejście. Ale udało się. Good. Teraz srogi odpoczynek i na pewno sowity obiad. Inaczej sobie tego nie wyobrażam.
We got to save us when it's gone. Please don't be long. We can't be long.
Tell me what you're gonna do now. I'm Always on the west side. If I see you, can we kick it again? I know what you're going through now. You're always on your own time. Won't change what I gotta believe. Tell me what you're gonna do now. Won't put you on the outside. I was there when you needed a friend. Tell me what I gotta prove now. It's always gonna take time. Can't sit here waiting for you. You don't have to be so cruel. Cruel. You don't have to be so I come if you ask me to. I won't always be this weak. You can't say you're waiting on me. Tell me what you're gonna lose now. You say you gotta take off. Have you got somewhere better to be? I know what I gotta do now. It's time for me to break off. Can't change how you're feeling for me. I'm calling out, but you keep on pausing. Tasting your lips so haunting. Won't admit that you're falling.
Zapytać nie wiesz, czy wejdziesz dzisiaj do wody?
Właśnie już się nagrywam.
Tak?
<laughs> Tak. No to Mikołaju, powiedz, wejdziesz dzisiaj do wody?
Odpowiedź jest oczywista.
Too. I'm calling out, but you keep on pausing. Tasting your lips so haunting. Can't see the hurt you're causing. I'm holding off to the day you're all in. Won't take a chance on stalling. Can't admit that I'm falling.
I'll run away till you remember. It's not who you are, but where you've been. Oh, I'll run away till you remember. 'Cause I'm flying high, no time to swim.
Dwa słowa na zakończenie?
Więc piękna przygoda się kończy. Bardzo fajnie było. Każdy dzień naprawdę dostarcza mega fajnych, pozytywnych wrażeń. No cóż, czy bym tu wrócił? Z pewnością tak. Jest jeszcze kilka rzeczy, które można tutaj jeszcze zwiedzić. Natomiast na razie muszę wrócić do Polski i odetchnąć troszeczkę od tego gorąca.
You don't have to be, you don't have to be, you don't have to be.
Calling, I but you keep on pausing, tasting your lips so haunting. Won't admit that you're falling, falling, falling.
You don't have to be so cruel.
Cruel.
You don't have to be so
I call if you ask me to.
I tak oto jesteśmy na polskim już terminalu w Krakowie. Czekamy już na auto. Bagaże są odebrane. Więc czas podziękować naprawdę pięknej Teneryfie za wspaniały czas. I cóż, prawdopodobnie może jeszcze tam kiedyś wrócimy. To nie po to. Ja dziękuję serdecznie za cały ten czas. Widzimy się może na następnym takim filmiku, także see you.